Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag 16 odcinku z Robloxa nagram dla was grę pod tytułem Straszne Sushi w niej. I jeszcze jedno, pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zobaczcie. Straszne sushi. Zostałeś zaproszony na rozmowę kwalifikacyjną na stanowisko szefa kuchni w Moonlight Sushi, tylko uważaj na głodne istoty, czai się w backroomach, gotuj sushi, unikaj złowieszczych istot i odkryj mroczny sekret Moonlight Sushi. Howlin, podłoga Wolf, programowanie, projektowanie, budowa, Dinobyc, współprojektant, Coco Mendos, modele potworów. Tak i gotowanie sushi, horror przerażający. Dobra. W to grał mój kuzyn Gabryś, więc teraz powinienem wiedzieć, co tutaj zrobić. Szybko to jakoś przejdę i tyle. Ekran muszę przenieść na górę. Proszę bardzo. Teraz szybko lecę do księżycowego sushi. Jestem trzeci w kolejce. Dobra, Scary Sushi, zaczynamy. Coś tutaj musimy zrobić. Tylko będą dialogi pokazywane do tych misji, które będziemy musieli wykonać. Witaj, witaj szefowie kuchni. Witaj w wywiadzie grupowym. Jestem Hiroshi Kimura. Zacząłem Moonlight Sushi 15 lat temu. Wszyscy jesteście tutaj, aby przeprowadzić wywiad na pożądane stanowiska szefa kuchni. Czyli ja tutaj jestem przedostatnim. Aby dostać pracę, będziesz musiał z powodzeniem ugotować 4 dania. We have i tak dalej, ale to po angielsku. Tutaj można zajrzeć do jadalni. W naszym pierwszym kursie skupimy się na podstawach ryżu i nori. Czyli pierwsze będzie bardzo łatwe, tak mi się coś zdaje. Nasz sprzątacz źle się poczuł, więc jeśli zobaczysz, że błądzi po korytarzach, trzymaj się z daleka. Czyli będę musiał trzymać się od niego z daleka po prostu, żeby on mnie nie dopadł. Pierwsze danie, zaczynamy. Musiałbym uważać na niego, żeby na niego nie natrafić. Jak widzę, że tutaj jest, to po prostu nie trzeba na niego wchodzić i tyle. Dobra, aż się boję.
Ale nie wiem, czy bym go słuchał.
Dobra.
Ciężko się tym upajać, mając przemoczone majtki.
Bardzo dobrze. Zdobądź ryż.
Bardzo ładnie. I to dziewczyna całą stówkę.
Ryż zdobyłem.
Żeby było 200, ale oni by mogli też.
Ten motyw, kiedy oni na pewno dymgali.
Mogli też tak. Pamiętacie swój pierwszy samochód? Co wtedy sobie poczułaś? Skąd się takich emocji? Kiedy? Mówi, bo, no powiedz no.
Ja jestem z tego pokolenia, samochody traktowało bardzo emocjonalnie i wsiadanie do samochodu
Niedobrze, niedobrze. Poleciał w tamtą stronę. Całe szczęście, że mnie nie zauważył. Dobra, mam ryż. Czyli będę go musiał odstawić tam, żeby się gotował.
Ale to jest twój, wiesz, ten
Teraz gotuję ryż. Za chwilę będzie ugotowany. Czyli będę musiał go wtedy odnieść tam, gdzie przechowują jakieś potrzebne rzeczy. Zdobądź ryż, proszę bardzo. Umieść go na talerzu. Chwyć talerz. I proszę bardzo, odnosimy do przenośnika do jadalni. Tam będzie potrzebna też jadalnia. Czyli to zadanie jest ukończone. Teraz idziemy po coś zielonego. Składniki, dobra.
Przede wszystkim był nowy i w ogóle tak, wiesz, co prawda dużo potem jak się dowiedziałam historię tych
Składnik.
Dlaczego tak pachnie w środku?
samochodów i dlaczego tak pachnie i w ogóle wszyscy sprawdzali, pytali mnie o klocki hamulcowe i drewniane.
Zdobądź to.
Ja pytałam, dlaczego? Ale jak? No jak mogą być klocki drewniane? I wtedy wiedziałam, że rzeczywiście mogą.
A jaki kolor? Bo to dla kobiety ważny kolor, nie?
Dobra, tędy.
Samochodu.
Wiesz co, ja nie zwracam tak bardzo na kolor uwagi, pod warunkiem, że jest to fuksja.
To jasne. To nie mieliśmy
O nie, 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 nie. Lepiej nie tu.
To był
Tutaj se pójdę. Może tutaj będzie bezpieczniej.
Czyli jest rodzaj euforii, takiego podniecenia, czegoś takiego, ale
Dobra, szybko uciekajmy, uciekajmy przed tym stworem. Proszę bardzo. Moje miejsce gotowania.
Troszeczkę wśród młodych ludzi zamiera, ale wtedy to każdy, kto miał samochód,
Kucharz nori. Mielimy nori w takiej przenośnej maszynie. I teraz czekamy na konsystencję wyboru smaku tego nori. Chwyć gotowanie nori, proszę bardzo. Będę musiał go postawić gdzieś na talerzu. Talerz z jedzeniem. Chwyć, proszę bardzo.
Darku, podzielam, podzielam, też również z rodziny.
Dostarcz zamówienie. I przenośnik do jedzenia gotowy. Czyli to wykonane. Jeszcze czekamy na pozostałych graczy. Składniki. Nie. Jeszcze oczekują ode mnie. Możesz nosić do dwóch składników naraz.
Dlaczego są te samochody?
Składniki. Więcej spróbuj złapać.
Do Muzeum Techniki.
Nie wiedziałem, że to sushi z tego mógłbym zrobić.
W driftingu był kilkanaście lat temu Nawet jeden duży Fiat, który jeździł w tej.
W driftingu. No.
Zdobądź raw nori.
To był 5 miesięcy, rok robiony żeby
Raw nori. Chyba do tego będzie potrzebne to sushi.
Zagrajmy dalej coś.
Proszę bardzo.
Wybierz, rzadko.
Ale te liście eukaliptusa mi bardzo pomogą, więc będę wiedział, co zrobić. Kucharz nori. Chyba do tego będzie potrzebny ryż, bo ryż będzie trzeba przemieścić do tego sushi z tymi wodorostami. Chwyć gotowanie nori, proszę bardzo. Teraz umieszczamy to na talerzu sprytnie, jakbyśmy gotowani. Dobra, teraz muszę chwycić talerz, proszę bardzo. Dostarczy zamówienie. Przenośnik do jedzenia. Kończy się za 2 minuty. Dobra, biegnę za tobą. Ale co tutaj jeszcze znaleźć do tego sushi? Jakie potrzebne składniki? Zdobądź raw nori. Teraz szybko uciekamy, bo on się może tu błąkać gdzieś po korytarzach, ten niedobry. A tutaj jest moje stanowisko. Kucharz nori. Zmienimy sobie tutaj to raw nori, te algi całe. Ale tyle tu tych talerzy jest, że trzeba będzie je po prostu umieść. Umieść. To chyba do talerza trzeba upuścić. Chyba nie zaliczyłem tego zadania, a może zaliczyłem? Tak, tu jest talerz. Missing rice. Rice, jeszcze ryż. Umieść go na talerzu. A dzięki za podpowiedź.
Tutaj, tutaj. Dzięki, mamo.
Proszę bardzo. A to jest melodia?
Aha. Pierwszy kurs ukończony. Ciekawe, czy zaliczyłem. Rafnori mnie ugotował. Płomień cię dostał. Nie toleruję różnych zamówień. Upewnij się, że jesteś wierzący, czy coś takiego, jakoś tak. Spraw, aby te dwa życie przychodząca transmisja. Czyli pierwsze nie poszło mi zgodnie z planem. Cześć, jesteśmy nocnymi. Jesteś w poważnym niebezpieczeństwie. There not much time to explain. Słaby sygnał. Jesteś w środku międzywymiarowego. A co drugie? Ryż, zielone coś tam, algi i oczywiście farma rybna. Czyli będzie trzeba zdobyć rybę. Nie wchodź do wody. Czyli będę musiał skakać. Bo on tutaj jest. Ten cały fortepian czy coś. Ośmiornica.
Za chwilkę wybierzemy kolejną piosenkę, ale jeszcze byśmy posłuchali, jak śpiewa Pola.
Co? Nie mogę tutaj nic robić. On się jeszcze gdzieś błąka. Nie wierzę. I jakby Norman mnie dopadł, to kurde. Teraz jeszcze ryż i to będzie potrzebne. Zablokowało się, czy co? Znów. A może zresetuj postać? Czy na pewno chcesz zresetować postać? Proszę bardzo, zresetowałem postać. Płomień cię dostał. Nie toleruję późnych zamówień. Upewnij się, że jesteś wielozadaniowy. Dobra, zresetowałem postać. Nie jesteś martwy, ale jesteś bardzo blisko. W końcu mogę się poruszać.
Przygotowany i cały czas Bardzo ładnie. W ogóle jestem ciekaw, jaki zabrzmi dzisiejszy film.
Czyli tutaj trzeba podskoczyć? Nie. I mnie dopadł. Ośmiornica mnie dopadła. Czyli wszystko od nowa trzeba zaczynać. Dobra, mi się wydaje, że trzeba od nowa zacząć. Dodatkowe życia za VIP to dziękuję bardzo, bo nie mam Robuxów. Ostateczne wyniki. Paweł Gamer 0, 2 tylko punkty. Obserwator. Na razie nie wrócę do lobby. Ożywić.
Zespół Mamy dwie rzeczy podobne. Proszę,
Chyba przejść do lobby. Chyba trzeba przejść do lobby i zacząć od nowa, bo chyba nie jestem wielozadaniowy i musiałem się pomylić w zamówieniach. Dobra, chyba zaczniemy jeszcze raz. Ożywić się nie mogę, ale wrócić do głównego lobby mogę. Czyli wszystko od nowa. Kolejka 6 8, 7 z 8,
I Lombard na koniec.
8 z 8. Kolejka jest już niewstrzymana, tylko po prostu trzeba poczekać za swoją kolejką i tyle.
Nie znam osobiście, ale
Czekanie na innych graczy.
Piosenkę śpiewała Małgorzata Ostrowska i robi to znakomicie.
No tak, no to nie wystarczy, że podasz, że moje nazwisko i podam.
Dobra, czekanie na innych graczy. Jeszcze jeden gracz jest taki trochę ślamazarny. Wiemy, że to trochę tutaj zajmie czasu, ale nie szkodzi. Witaj. Witaj w wywiadzie grupowym, to już było. Wywiad z grupą. Jestem Hiroshi Kimura. Zacząłem Moonlight Sushi 15 lat temu. To jego pasja. Wszyscy jesteście tutaj, aby przeprowadzić wywiad na pożądanie stanowiska szefa kuchni, ale zatrudniamy tylko najlepszych szefów kuchni. Aby dostać pracę, będziesz musiał z powodzeniem ugotować 4 dania. Pierwsze danie będzie najprostsze z tego co wiem. Tutaj będzie trzeba się dostać do jadalni, czyli wznowiłem po prostu to wszystko. Jestem tutaj chyba. Założenie pierwsze. Ryż i to zielone.
Nasz sprzątacz źle się poczuł, tak, to chyba już wiemy, pomijamy. Nie możemy tego pominąć, bo po prostu trzeba czytać dialogi i tyle. Dobra, wszystko jedno, ale trzeba będzie po prostu to zrobić i tyle. Tym razem jestem tutaj. Ja nie mogę. Najpierw ryż. Trzeba zdobyć ryż. Tam, gdzie strzałki nas prowadzą, to tam trzeba iść. Dobra. Proszę bardzo, ryż zdobyty. Teraz znajdę swoje miejsce, szefa kuchni. Nie, to nie wiem, gdzie jest moje miejsce. A moje miejsce jest tutaj, zapomniałem. Gotuję ryż, proszę bardzo. Ciesz się relaksującym dźwiękiem gotowania ryżu. Proszę bardzo. Ale ogień musi się przepróżyć, żeby było gotowe. Zdobądź ryż. Teraz trzeba to umieścić na talerzu. Chwyć talerz, proszę bardzo. Dostarcz zamówienie. Gotowe. 5+. Gdy wszystkie zamówienie grupowe. Dobra, składnik. To coś zielone. To coś zielone trzeba będzie zdobyć.
Chciałem was zapytać, czy macie doświadczenia albo wcześniej śledziliście kogoś jeździ, czy atmosfera za kierowcy zawodowy, czy może mniej chociaż
Dobra, to coś zielone.
jazdy. Oczywiście pytanie najtrudniejsze chyba, które są tysiące odpowiedzi. Jaka jest kultura jazdy w Polsce?
Rafnori. Przygotowane będzie jak miska ramenu. Proszę bardzo. A moje miejsce jest tutaj chyba. Kucharz nori. Mielimy go z powrotem, żeby miało silną konsystencję, tak jak wtedy, kiedy to powtarzałem. Ale teraz musi to się zmienić. Postawimy to tu na talerzu. Chwyć talerz. I teraz umieścimy to tutaj.
Dobrze. To chyba wszystko. Składniki: ryż i zielone algi. Możesz nosić do dwóch składników naraz. To już tyle. Teraz czekamy za pozostałością innych liczb graczy, żeby ocenić, jak to wyszło. Dizowski, otworzyłem kebab. Obejrzę to po tym filmiku. Jutro jakby co będzie kuja, to będę odpowiadał na wasze pytania, byle nie na te głupie, ale postaram się odpowiedzieć na prawie wszystkie. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Byle bez podpowiedzi, widzowie. Okej. No dobra, to chyba tyle. 3 minuty i 13 sekund. 13 z 24. Dobra. Pokój z ryżem i nori, farma rybna, ogród warzywny i badania przetwórstwo. Dotarłem tylko do tej farmy rybnej, a dalej to chyba wszystko. Na razie tylko mam pokój z ryżem i nori. Teraz trzeba będzie poczekać przy swoim stanowisku, aż reszta graczy zbierze swoje dania. Bo inni jeszcze nie zebrali i nie wiedzieli o tym, że trzeba zebrać, to tu se po prostu na nich poczekamy, a farma rybna to będzie trzeba jakąś rybę złowić i tyle. No, a ogród warzywny to trzeba będzie jakieś warzywa zrobić i badania i przetwórstwo. Ale całkiem przepadam za tą kuchnią. Jeżeli chcę pracować, to muszę to na filmiku ukończyć i tyle. Dariusz Wieteska jest w melodii, o kurde widzowie. Oglądam teraz melodię, ale mam trochę czasu, żeby nagrać tego Robloxa na szybko. Jeszcze jeden został i po prostu będziemy wykonywać drugie zadanie, przetwory rybne. Przejdziemy do drugiego zadania, a ciekawe, czy trzecie zadanie będzie ukończone. Pierwszy kurs ukończony, dobrze. Czyli tutaj poszło mi bezbłędnie. Wyniki pierwszego kursu. Jestem który? Paweł Gamer. Szósty. Może być.
Jestem skupiony do zaleceń kucharza. Brawo, szefowie kuchni. Przechodząca transmisja. Cześć, jesteśmy nocnymi strażnikami. Jesteś w poważnym niebezpieczeństwie. There is not much time to explain. Słaby sygnał. Jesteś w środku międzywymiarowego. Dobra, nieważne. W naszym drugim kursie chcemy zobaczyć, jak przygotowujesz rybę. Ryż, zielone coś tam, algi i ryby. Jego drzwi są teraz otwarte. Przechodzi renowację. You don't touch the water. Czyli nie mogę po prostu wchodzić do wody. To drugie danie. Znaleźć rybę. Gramy, widzowie. Nie wchodź do wody. Ja chciałem podskoczyć, a nie dało rady. Zobaczcie. Oskar cię złapał. Ale jak tu podskoczyć? Wczoraj podskoczyłem i mi bardzo dobrze to wyszło. A teraz słabo mi wszystko poszło. No nie mogę. Nie poddawaj się. Jeszcze dwa życia mi przecież zostały. Nie marnuję żyć, tylko po prostu nie podskoczyłem tak jak należy. No widzicie, nie podskoczyłem tak jak należy. Zdobądź fląder. Renowacja, renowacja. Nie wierzę. Ryba nie zdobyta. Oskar cię złapał. Ale tym razem zobaczyliście, że dobrze podskoczyłem. Drugie życie skończone. Czyli jak to życie mi umknie, to ja po prostu kończę z tą grą. Kolejny raz muszę pójść po rybę. I widzicie, koniec. Nie mogłem podskoczyć, bo ja słabo skaczę, ale wtedy mi bardzo dobrze poszło i zdobyłem tą rybę, a teraz Kij w pupę. Nie dam sobie rady. Dobra, mi się wydaje, że na dzisiaj kończymy grę. Dopiero dowiemy się, czy zostanę szefem kuchni za jakiś czas, jak nie będzie tego Oscara i jak będę lepiej podskakiwał. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z Robloxa w grze Straszne Sushi i potem jak grałem wczoraj z Gabrysiem, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka. O i pec, nieźle kucharzyłem, widzowie, co nie? To tyle. Pa widzowie, narka, pa pa.